Głos panu dyrektorowi.
Dobry wieczór. Serdecznie dziękujemy za zaproszenie w swoim i w imieniu kadry naszej pedagogicznej. Bardzo się cieszymy, że dzisiejszy wieczór spędzimy razem z Wami. Słuchajcie, studniówka to nie tylko zabawa. Studniówka to wyjątkowy symbol. Symbol, że naprawdę jesteście już bardzo, bardzo dorośli. Pękła kolejna bariera dorosłości. No i gdzieś tam za progiem czai się wir życia przez duże ży. Ale to jeszcze chwila. Wasza sytuacja jest troszeczkę taka jak tych sportowców, którzy wczoraj rozpoczęli rywalizację w Mediolanie i w Cortinie. Trochę jest taka. Dlatego, że dzisiaj niejako otwieramy igrzyska przez tą zabawę. Czyli radosny czas pięknej, wspaniałej zabawy. Po tym czasie pięknej, wspaniałej zabawy rozpocznie się etap rywalizacji z przedmiotami maturalnymi. Tak, abyśmy się bardzo dobrze mogli przygotować. A w maju i w czerwcu będziemy wręczać medale. Życzę Wam, żeby te medale były z jak najbardziej cennego kruszca. Same złote, same srebrne i same brązowe. Tego Wam z całego serca życzę. I również nauczyciele także na pewno dołączą się do tych życzeń. A dzisiaj czeka nas otwarcie igrzysk, czyli wspaniała zabawa. Niech żyje bal, niech żyje ekonomik, niech się dzieje. Poloneza, czas zacząć.